Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam Was do dwunastego odcinka informacyjnego. Moi drodzy, na początku chciałbym przedstawić Wam wszystkie zaległe sprawy, a więc yy, chciałbym Was poinformować, że jakiś czas temu powstała grupa Discordowa o nazwie Stowarzyszenie Zagrajmerskie imienia Człowieka z Wyżyn. Yy, jest to grupa zrzeszająca zarówno wszystkich fanów, jak i twórców klasycznych serii Zagrajmy w. Yy, co mam na myśli mówiąc klasycznych? Chodzi mi tutaj o takie serie Zagrajmy w, które były tworzone na samym początku swojego istnienia na YouTube, czyli bez żadnych kamer, dziwnych cięć i jeszcze dziwniejszych edycji, po prostu stare, dobre, mosiężne, może i siermiężne let's playe. Nazwa grupy rzecz jasna wywodzi się od człowieka z Wyżyn, ojca chrzestnego klasycznych Zagrajmy w, który niestety już nie nagrywa. Tę grupę tworzę ja, Stefan i Julius Vandelf. Linki do kanałów będziecie mieli w opisie filmu. I od razu chcę tutaj zaznaczyć, że lwią część pracy związaną z powstaniem tego serwera, jak i sama inicjatywa, wyszła od tych dwóch panów, czyli od Vandelfa i od Stefana. Co prawda stara formuła Zagrajmy w odchodzi pomału do lamusa, ale być może ta discordowa grupa będzie iskierką, która na nowo rozpali płomień starego zagrajmerstwa, bo jak wiadomo, klasyka zawsze jest w modzie, tak więc zapraszam wszystkich do dołączenia do naszej grupy. Mam nadzieję, że będziemy się tam razem dobrze bawić. Kolejna kwestia, moi drodzy. Mój prywatny Discord, mój nick Discordowy widzicie teraz na ekranie, będzie też podany w opisie. Jeśli ktoś będzie miał do mnie jakąś sprawę, pytanie, czy tym podobne, może się do mnie odezwać właśnie na Discordzie. Tylko z góry uprzedzam, że zaglądam tam raz na dzień lub raz na dwa dni, ale będę starał się każdemu odpisać, ewentualnie udzielić jakiejś informacji lub cokolwiek, cokolwiek innego. Sprawa następna. Kolejny upgrade mojego sprzętu. Tym razem w moim P C, w moim komputerze wylądował dysk Samsung Evo osiemset siedemdziesiąt o pojemności pięćset gigabajtów, ponieważ mój poprzedni dysk zaczął mocno spowalniać. Yy, ogólnie sam zaczął spowalniać, zaczął spowalniać cały system, ponieważ na nim siedział cały system operacyjny, tak więc postanowiłem go wymienić, a ten dysk stary dotychczasowy stał się magazynem na jakieś drugorzędne pliki, bo wiadomo, że ten dysk może wyciągnąć kopyta w dowolnej chwili, więc trochę strach trzymać na nim jakieś newralgiczne pliki czy dokumenty. Tak więc po prostu stał się magazynem na takie rzeczy drugorzędne.
Następna sprawa, moi drodzy, wypadałoby powiedzieć, dlaczego tak długo mnie nie było po raz kolejny. Z czego wyniknęła tak długa przerwa, już Wam, moi drodzy, śpieszę z wyjaśnieniem. Na początku oddałem komputer do informatyka, ponieważ zrzucałem te wszystkie przycięcia i tak dalej na zawalony system operacyjny, więc postanowiłem oddać kompa do informatyka, żeby mi postawił system na nowo. No i okej, komputer do mnie wrócił, no i nagle boom. Po kilku godzinach pracy zaczął mi sypać blue screenami, tak więc doszliśmy do wniosku, że, że winny jest dysk, tak więc zamówiłem dysk, poczekałem aż przyjdzie, dałem ponownie do informatyka, nastąpiła migracja tego świeżutkiego systemu na nowy dysk, no i blue screeny wszelkiego rodzaju zniknęły, ale pojawiły się spore problemy z nagrywaniem, ponieważ tak jak na poprzednim dysku Nvidia Shadowplay spisywał się znakomicie, czego dowodem jest nagrana cała seria z Flatouta, tak po, tak po wymianie dysku Nvidia Shadowplay po prostu zaczął świrować. No i długo musiałem szukać, że tak powiem, zastępstwa. Znalazłem je w końcu w O B S-ie. Udało mi się okiełznać ten program. No i moi drodzy, przy okazji chciałbym Wam bardzo mocno podziękować, ponieważ ja jestem taki, że bardzo mocno przejmuję się tymi przycięciami i tak dalej. I takie drobnostki, drobnostki, niuanse przyćmiewają mi większą sprawę, czyli dalsze prowadzenie kanału, więc znowu daliście mi takiego solidnego kopa w cztery litery, za co bardzo mocno Wam dziękuję. I moi drodzy, co też przekonało mnie do pomijania tych takich drobnostek, jak jakieś tam drobne przycięcia. Otóż zauważyłem, że nawet takie wielkie kanały, które mają po nawet milion subów, wrzucają materiały nie do końca idealne, jeśli chodzi o, o po prostu jakość, o ilość F P S-ów, tak więc ja taki maleńki żuczek się po prostu tym nie będę przejmował. Tak więc moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za wsparcie, za wszelkiego rodzaju rady, które mi dawaliście zarówno na, na YouTubie, jak i na skrzynce mailowej, jak i na Discordzie. Pozdrawiam wszystkich kumatych, <laughs> kto ma wiedzieć, to wie. Generalnie, moi drodzy, podziękować chciałbym wszystkim, którzy po raz kolejny wyciągnęli do mnie pomocną dłoń. Naprawdę, tak jak mówiłem, ja po prostu mam wrażenie, że wszystkie dobre duszyczki z YouTube'a po prostu wędrują na ten mój, yy, mój kanał. Yy, no i moi drodzy, co? To by było chyba wszystko z tych spraw zaległych, więc yy, mogę teraz przejść do zwyczajowych informacji. Tak więc, moi drodzy, seria z gry Flatout dobiegła końca i szczerze powiedziawszy, myślałem, że seria będzie po prostu odebrana w ten sposób, że ech, chłopek se nagrał Flatouta, no i spoko, no ścigałka jak ścigałka, nic ciekawego. A tu okazało się, że seria była mega, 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 mega mocno dobrze odebrana, naprawdę mega pozytywnie, dużo wszystkiego, dużo wyświetleń, lajków, wszystkiego po kolei, tak więc moi drodzy, jesteście wielcy, chyba nigdy nie przestaniecie mnie zaskakiwać, tak więc czapka Czapka z głowy i tak dalej. Naprawdę szacuneczek. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy uczestniczyli aktywnie podczas trwania serii z Flatouta. No i moi drodzy, przejdźmy teraz do zwyczajowych statystyk mojego kanału. Moi drodzy, nagrywam ten materiał trzeciego marca i obecna liczba subskrypcji na moim kanale wynosi czterystu pięćdziesięciu subskrybentów. Jak widzicie, ten, ten wykres no, jest taki troszeczkę liniowy, tak? No wszystko stanęło w miejscu, ale jak wiadomo, no stanęły, stanęły filmy, to i stanęły suby, to jest naturalną koleją rzeczy. Jednak moi drodzy, wszystko idzie ku lepszemu. Bardzo dziękuję wszystkim subskrybującym. Mam nadzieję, że ta liczba się będzie z czasem powiększać. No i moi drodzy, opierając się na wynikach ostatniego głosowania, powinienem ogłosić, że następną serią na kanale będzie seria z gry Sniper Elite Berlin tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Niestety, mimo wymiany dysku, problemy z tym tytułem nadal są zbyt wielkie, żebym mógł go nagrać. Być może po jakiejś aktualizacji, czy to Windowsa, czy sterowniku do karty graficznej, problemy znikną i będę mógł tę grę mm, nagrać ze spokojem. Czas to pokaże. I chciałbym jeszcze powiedzieć, że nie będę przeprowadzał żadnych ankiet na następną serię Zagrajmy w, ponieważ nie chcę, żeby taka sytuacja jak teraz miała ponownie miejsce, że dany tytuł wygrywa w ankiecie, a mimo to nie jest przeze mnie ogrywany. Yy, po prostu stare tytuły bywają kapryśne i czasami nie działają mm, tak, jakbyśmy sobie po prostu tego życzyli. Ale żeby nie było, że jestem głuchy na wasze prośby, to zróbmy tak. Prosiłbym was, abyście w tym momencie pod filmem pisali tytuły gier, które chcielibyście, żebym na kanale ograł. I te tytuły, które będą pojawiać się najczęściej w komentarzach, będę sprawdzał, czy działają u mnie bez zarzutów. Jeżeli tak, będą one lądowały jako następne serie na kanale. Tak więc zapraszam do typowania swoich, swoich gier. No ale jakaś seria na kanale musi się teraz pojawić, prawda? No jasne, że musi się pojawić i z pewnością wiele osób się teraz ucieszy, być może wiele się zasmuci, ale wydaje mi się, że większość się teraz uśmiechnie, ponieważ następną serią na kanale będzie Gothic, tak więc wydaje mi się, że tutaj mm, ta seria z Gothica, z tej legendarnej gry, będzie punktem zwrotnym na kanale. Wydaje mi się, że będzie dobrze odebrana, chociaż nie chcę dzielić skóry na niedźwiedziu, bo wiadomo, że różnie to bywa, ale wydaje mi się, że no, <laughs> wiele, wiele osób po prostu będzie, będzie tę serię oglądało. Mi osobiście ogrywa się Gothica bardzo dobrze, mam nadzieję, że tak jak mi dobrze się ogrywa Gothica, tak wam się będzie dobrze go oglądało i że mój komentarz was tutaj nie zawiedzie. Tak więc no, wydaje mi się, że podczas serii po prostu z Goticzka będziemy się bawić dobrze. No i moi drodzy, przejdźmy teraz do sekcji tutaj wsparcia mojego kanału.
Yy, moi drodzy, no podczas serii z Flatouta i tej przerwy wpłaty oczywiście się pojawiły, no i jak zwykle nie byle jakie, więc przelecimy tutaj po kolei te trzy wpłaty. Druid Lot, yy, nienawidzę nocek w robocie, ale parę groszy dodatkowo wpadnie, więc się podzielę. Byku, znam ten ból, znam nocki w robocie, tak więc podzielam twój ból i bardzo, bardzo mocno dziękuję za pięćdziesiąt złotych, bo jest to dla mnie wuchta siana, więc szanuję mocno. Penta wpłacił piąteczkę mistrzowi YouTube. Penta, bardzo, bardzo Ci mocno dziękuję. No i oczywiście, no kto, no, no, no kto, no, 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 Świrus numer jeden, no, Percy Pro. Nie może być tak, że Mafia wysyła większe donaty. E, trochę wjechał mi na ambicje, zatem nowy rok, nowy rekord, nowa seria będzie robić boom boom headshot. No niestety Percy nie będzie headshotów, chociaż może bezimienny się postara. Ale Percy Pro mi wpłacił sto trzydzieści złotych, matko bosko, co, co to się stanęło? Percy, naprawdę nie potrafię wyrazić swojej wdzięczności moim po prostu ograniczonym tutaj, moją ograniczoną, ograniczoną elokwencją, ale po prostu chylę czoła przed tobą, normalnie świr, jakich mało. <laughs> Tak więc moi drodzy, bardzo, bardzo mocno jeszcze raz wszystkim dziękuję za wsparcie mojego kanału. I moi drodzy, teraz kolejna bardzo, bardzo ważna kwestia, na co będą szły te pieniążki, ponieważ tak jak mówiłem w poprzednim filmie informacyjnym, chciałem tutaj to sianko przeznaczyć na, na dysk twardy i na kości RAM, ko- konkretnie na jedną kość RAM ośmiogigabajtową. Jednak, moi drodzy, kwestia dysku na razie chyba odejdzie troszkę do lamusa, ponieważ mam teraz dwa dyski. Więc jeden mam w formie takiego magazynu, wiecie, takiego magazynu, który może być, a nie musi, bo może mi spaść z rowerka. Kość RAM pewnie sobie wstawię, ale chciałbym, moi drodzy, żeby to wyglądało tak z kwestią tutaj wsparcia finansowego mojego kanału. Otóż chciałbym, żeby to była swego rodzaju lokata na wszelkiego rodzaju awarie, tak? Bo tutaj też musiałem, wiadomo, zapłacić za informatyka, za postawienie systemu, za dysk i tak dalej, więc te pieniążki będę sobie odkładał. Bo z tego, co mi mówi informatyk jeden, drugi, trzeci, gadając z kilkoma osobami, co mi może najprędzej strzelić w tej mojej obecnej konfiguracji? Najprędzej niestety może mi strzelić płyta główna. Chipset jest dosyć słaby w tej płycie, więc tutaj najsłabszym ogniwem jest na dzień dzisiejszy płyta. Ta płyta może pociągnąć rok, może pociągnąć pół roku, może pociągnąć dwa albo trzy lata. Nie wiem, nie chcę tutaj sądzić, póki co jest wszystko ok i niech tak zostanie. Jednak yy, pieniążki póki co będę odkładał. Yy, będę odkładał sobie tutaj na boczek. Yy, jeżeli coś strzeli, coś, wiecie, coś się stanie, bo to jest tylko sprzęt, może być różnie. Gdyby nawet musiała być przesiadka na nową płytę główną, trudno przesiądę się. Tak więc jeżeli ktoś ma wątpliwości lub pyta się, na co te pieniądze przeznaczę, to po prostu będą nadal przeznaczane na sprzęt. Yy, tak jak widzicie, no ja okazuję się tutaj wszelkiego rodzaju zdjęciami z zakupu, tak samo było z kartą graficzną, tak samo teraz jest, przecież wstawiłem Wam w tym filmie zdjęcie z pudełkiem tutaj od dysku. Ja naprawdę nie chcę was oszukiwać, bo, bo wiadomo, że kłamstwo zawsze ma krótkie nogi. Opierajmy się na prawdzie. Ja jestem wobec was szczery, wy też jesteście wobec mnie szczerzy. Tak więc no wszystko opiera się na wzajemnym zaufaniu. Tak więc reasumując, yy, cała kaska tutaj będzie szła na sprzęt, na ewentualne awarie, na ewentualne wymiany i tak dalej, i tak dalej. Tak więc jeszcze raz, moi drodzy, bardzo wam dziękuję za wsparcie zarówno finansowe, jak i mentalne. Yy, naprawdę wszystkie, tak jak mówię, wszystkie chyba dobre duszyczki yy, idą tutaj do mnie. No i cóż, moi drodzy, mimo że kanał nie ma zbyt wielu subskrypcji, to naprawdę stosunek, yy, stosunek tutaj wsparcia finansowego, jak i wsparcia mentalnego jest bardzo, bardzo wielki, więc yy, mam nadzieję, że taka tendencja zostanie. Wydaje mi się jednak, że przy Goticzku no chyba nie ma opcji, żeby mm, jakoś subskrypcje spadły, wręcz przeciwnie, mi się wydaje, że będzie grubo. Ja oczywiście przez całą tutaj długość trwania Gothica, liczę, że będzie to co najmniej trzydzieści odcinków, nie będę wchodził na Tipply, nie będę sprawdzał tych, tych wpłat. Być może będzie niespodzianka, być może jej nie będzie. Zobaczymy. Zresztą jak mówi klasyk, pieniądze to nie wszystko. Przede wszystkim jest istotne to, żeby nagrywać klasyki, żeby dawać wam dobry content i żebyśmy się razem wszyscy dobrze bawili. Tak więc, moi drodzy, słyszymy się w kolonii karnej. No i będziemy oczywiście wywijać naszym nieśmiertelnym, niezawodnym, najlepszym, bezimiennym. Tak więc nie przedłużając, moi drodzy, to będzie tyle w tym odcinku informacyjnym. Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym materiale na moim kanale. Póki co, trzymajcie się ciepło i cześć!